Klasyk, wywaliło mi GTA. Nawet jak masz dwa mody, to wywala GTA. Dlaczego? To jest niemożliwe. Jak ktoś zrobi super kompilację w dobrej jakości, żeby było śmiesznie, ma szansę, żeby moi drodzy, już pod koniec tygodnia wlecieć na mój kanał. Prywatnych, wywaliło mi GTA. Po raz kolejny muszę. Stwierdzić, że wywaliło mi GTA Nie wiem, czy ta droga jest jednokierunkowa, czy co o, Młodzieżowe słowo roku 2020 Wywaliło mi GTA Podejrzewam, że za moment powiem słynne hasło Mianowicie, wywaliło mi GTA I dalej bawimy się, że Okej, okay, wywaliło mi GTA Nie wiem, czy bo jadę w kierunku Sandy, powinienem wracać do miasta o, Wywaliło mi GTA W ogóle, ja teraz O, czyżby wywaliło mi GTA? Kurde, nie wywaliło, a tak chciałem, żeby mi wywaliło a, jednak wywaliło. Szczerze mówiąc, zaczynam się martwić, by nawet y, golf nie chciał mi się odpalić. Młodzieżowe słowo roku 2020, wywaliło mi GTA. Świetnie, GTA przestało mi działać. Ja potrzebuję wsparcia, bo ja mam jakieś. Okej, okay, wywaliło mi grę. <laughs> Wybaczcie za słabą wydajność dzisiejszego odcinka. O, super, wywaliło mi GTA. Później jedziemy w to tajemnicze miejsce i. kolejny crash. Świetna wydajność I zobaczycie zrageowanego kalucha Nie po raz pierwszy chyba W każdym razie jadę Okej, okay, kolejny crash Nie, wywaliło mi GTA Samochód fenomenalnie bangla moi drodzy Bardzo mi się to podoba O I wywaliło mi GTA dawno nie wywalało mi GTA myślałem, że jak sobie wgram nowe GTA to nie będzie już mi wywalać GTA ale tradycji musiały stać się zatość mam już wzór koszulki się drukują koszulki wywaliło mi GTA jak fajnie tutaj można okej okay. wywaliło mi GTA dramat ale właśnie nie chciałbym, żeby w tym momencie wywaliło mi GTA oho wywaliło GTA sobie w tym momencie śmigam no, ale oczywiście wywaliło mi GTA! Kiedy zbliżę się do tej stacji, wywali mi GTA. GTA przestało działać. No nic, ja jadę w takim razie pomóc Trevorowi. Okej, wywalił mi GTA. Zobaczmy jak inni. Wywaliło mi GTA. Kocham GTA. Kocham jak wywala mi GTA. Ale oczywiście musiało mi wywalić GTA. Zróbcie jakąś akcję w komentarzach czy coś. O kur... Wywaliło mi GTA. Daj się w wywaliło mi GTA. Którym... Przed chwilą mi wywaliło. O, wywaliłaby GTA? O! O! Myślałem, że wywaliłaby GTA, ale nie. Także, jak macie jakąś kompilację, podsyłajcie na mail podany w opisie.